Cześć, witaj w podcaście Patchwork, na którym usłyszysz, jak radzić sobie z wyzwaniami rodziny zrekonstruowanej na co dzień. Nazywam się Kaja Lelonek, jestem autorką strony Komunikacja bez przemocy i wzmacniam rodziców w budowaniu wartościowych relacji z dziećmi. Jestem organizatorką konferencji Bliżej Siebie, której patronami są Komitet Ochrony Praw Dziecka oraz Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę. Konferencje powstały we współpracy autorytetów psychologii, rodzicielstwa bliskości oraz N V C. Dzięki tym konferencjom wsparłam ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy rodziców. Jestem trenerem komunikacji, edukatorką rodzicielstwa bliskości, a od ponad sześciu lat buduję rodzinę patchworkową i w tym podcaście dzielę się z Tobą doświadczeniami oraz narzędziami, które mogą Ci pomóc. A teraz usiądź wygodnie i bądź tu i teraz dla siebie i dla swoich bliskich. Trzy zasady komunikacji, czyli jak budować fundament porozumienia. W ostatnim podcaście mówiłam Ci o rodzicielskim planie wychowawczym, czyli o narzędziu, które ma wspierać Ciebie, dziecko oraz ekspartnera, partnerkę w utrzymywaniu pewnych ram bezpieczeństwa. W tym odcinku opowiem Ci o wyzwaniach w komunikacji, które towarzyszą nie tylko rodzinom patchworkowym. Umiejętność komunikowania jest niezwykle potrzebną kompetencją. Pewnie masz wśród dalszych znajomych, może wśród rodziny, osoby, które mówiąc coś do ciebie uruchamiają w tobie mechanizm automatycznego ataku lub pozycję obronną. Słuchasz kogoś i słyszysz pretensje, żal, choć możliwe, że nie to ta osoba chciała ci przekazać. Mówię ci o kimś ze znajomych, a teraz zastanów się, jaką pozycję przybierasz przy rozmowie z eks. Co mówi twoje ciało? Co czujesz przed rozmową z nim, z nią? Czy czujesz, gdzie kumuluje się w ciele napięcie? To napięcie może zbierać się, gdy jesteś pełny, pełna obaw, o co tym razem twój eks rozpocznie batalię, lub gdy twoja złość na eks rośnie i przy spotkaniu z nim nastąpi eksplozja. Obie sytuacje są trudne i obie, jeśli nie są przepracowane, zacumują gdzieś w twoim ciele. Dziś o tym, jak się komunikować, aby unikać ognisk zapalnych, na co zwracać uwagę, aby wspólnie się nie spalać. Przede wszystkim ze świadomością trzech zasad. Pierwsza zasada: twój odbiorca się nie domyśli. Druga: pozbądź się przekonania, że wiesz, że znasz odpowiedź. Trzecia zasada: mów o intencjach. Twój odbiorca się nie domyśli. Wierząc w to, że to, co dla ciebie jest oczywiste, dla innych też będzie, to tak jakbyś sam, sama zatruwał siebie i swoją relację z innymi.
Mogłeś, mogłaś słyszeć, będąc dzieckiem, gdy twoi rodzice, opiekunowie mówili: powinieneś, powinnaś się domyślić, o co mi chodzi. I wtedy jeszcze wjeżdżała cisza i obrażanie się na kilka godzin. Pamiętaj, ty możesz komunikować się inaczej. Przekonanie, że zostawiasz kogoś po to, żeby sobie pomyślał i zgadywał, o co tobie chodzi, przypomina mi trochę wróżenie z fusów. To marnuje czas obu stron, bo przecież i tak nie masz pewności, czy ta druga strona domyśliła się, o co tobie chodziło, dopóki nie zapytasz, nie porozmawiasz. Więc nie zostawiaj ludzi z niech się domyśli. Rozmawiaj, nie graj ciszą i czasem. Po zakończonej rozmowie sprawdź, czy dobrze się zrozumieliście. Wiem, że zdarzają się sytuacje, że w biegu, w pędzie możemy coś przeoczyć. Zabraknie czasu na podsumowanie, sparafrazowanie, czy dobrze się zrozumieliśmy. Tak, mnie też się to zdarza. Jednak po zakończonej rozmowie, gdy znajduję chwilę na pauzę, na zatrzymanie lub wracam do domu, kładę się do łóżka, zastanawiam się, czy to, co powiedziałam, było jasne i jeśli mam jakąś wątpliwość, precyzuję, dopytuję. Czy to w formie pisemnej, S M S, mail czy telefonicznej. Zdarzyć się też może, że coś przegapisz. To naturalne. Nie ma ideałów. W takiej sytuacji przeproś i powiedz o swojej intencji. Pozbądź się przekonania, że wiesz lepiej, że znasz odpowiedź, że szkoda czasu na rozmowę, bo przecież ty to wiesz. Myślę, że możesz nawet nie zdawać sobie sprawy z tego, ile możesz tracić w życiu, zakładając, że wiesz, że znasz odpowiedź. Szczególnie dużo możesz stracić w relacji z dzieckiem. Opowiem Ci historię z mojego podwórka, która może być dla Ciebie wsparciem w trudnych momentach z dzieckiem. Konstanty, mój trzyipółletni syn, wraz z tatą i siostrą wybrali się na salę zabaw. Jak zwykle na sali zabaw Kostek świetnie się bawił, a gdy zbliżał się koniec czasu, tata chciał go zabrać do domu, młody nie chciał, nie był chętny do wyjścia. I tak to zwykle bywa. Jednak tym razem zrobił olbrzymią dramę, która odpaliła także pozostałych członków rodziny. Finalnie został wyniesiony z sali okryty kurtką i bez butów. Zimę. Kiedy wróciłam do domu i emocje opadły, zapytałam najpierw taty, mojego partnera, co się wydarzyło. Usłyszałam, że Kostek nie chciał wyjść, kopał, nie chciał się ubrać, a oni nie mieli już czasu na negocjacje, bo trzeba było młodą odwieźć do mamy. Okej. Pogadaliśmy chwilę. Odkręciliśmy wentyl, aby wyregulować emocje. Później usiadłam na podłodze z Kostkiem. Powiedziałam, że chcę z nim pogadać o tym, co wydarzyło się dzisiaj na sali zabaw. Zapytałam o jego emocje. Czy było mu smutno?
Co było dla niego tak trudne w tej sytuacji? I on powiedział. Tata chciał wyjść, a ja nie chciałem, bo wziąłem piłkę i chciałem wrzucić ją do kosza. Okej, czyli zależało ci na tym, aby umieścić ją w koszu i nie zdążyłeś, tak? Tak. Gdybyś to zrobił, nie byłoby ci tak smutno? Tak, chciałem ją wrzucić do kosza. Mój partner miał błysk, taki aha moment. Ja też go miałam. Rzeczywiście tak było, że zanim wyszli, Kostek wziął piłkę. Nikt wcześniej nie zwrócił na to uwagi. Tata i siostra myśleli, że zachowanie młodego wynika z tego, że nie chce iść, a wynikało z tego, że chciał przed wyjściem wrzucić piłkę do kosza. Gdyby wtedy został zapytany, co jest dla niego teraz ważne, pewnie wrzuciłby piłkę i wyszedł z sali, bo zwykle wychodzimy bez awantur. Z drugiej strony, gdybyśmy nie porozmawiali z nim później, po tej sytuacji, bo w momencie, gdy ona miała miejsce, niestety czasu na negocjacje zabrakło, to dziecko by nam nie powiedziało, o co mu chodziło, a my żylibyśmy z przekonaniem, że chodziło o to, że chciał zostać na sali zabaw. Dlaczego ci o tym mówię? Bo warto pytać dziecko, o co mu chodzi. Słuchać, aby nie przegapić. Szczególnie gdy tworzysz rodzinę patchworkową, twoja uważność ma wysoką cenę. Czyli mamy pierwszą zasadę komunikacji. Twój rozmówca się nie domyśli. Druga, pozbądź się przekonania, że wiesz. Trzecia, mów o intencjach. Wykorzystam przykład, który usłyszałam podczas warsztatów u Tomka Zielińskiego. Uważam, że jest niezwykle obrazowy. Wyobraź sobie sytuację, że przychodzi do ciebie o ósmej rano twój szef i mówi: jak skończysz dziś pracę, przyjdź do mnie, musimy porozmawiać. Wychodzi. Kończysz pracę o szesnastej. Co dzieje się w twojej głowie do tej godziny? Ile myśli przelatuje przez twoją głowę? Chce mnie zwolnić. Widocznie ten mój ostatni projekt jest beznadziejny. Może ktoś mu powiedział, że się spóźniłem. Fuck. Nie wysłałem raportu. Pewnie o to chodzi. Może ta Kaśka obok mnie szpiegowała. Może sprawdził, że pisałem ostatnio wiadomość na Facebooku z pracy. No, teraz na pewno mnie zwolni. I co ja teraz zrobię? Z czego zapłacę ratę za mieszkanie? I tak napędzają się kolejne myśli. Czujesz już napięcie w żołądku, a tu dopiero dwunasta. Do szesnastej daleko. Jesteś kłębkiem nerwów. Już siedzisz na pracuj kropka p l i szukasz nowej pracy. O szesnastej przychodzisz do szefa, w ręce masz wypowiedzenie. Sam, sama się zwolnisz. Nie będzie cię nikt tak poniżał. Szef prosi cię, żebyś usiadł, siadła i mówi, że jesteś dużą wartością dla firmy i ma dla ciebie propozycję rozwoju, awans. Co można było zrobić inaczej? Co można było zrobić, aby zaoszczędzić ci tych nerwów? Rysowania czarnych scenariuszy.
Wystarczyło powiedzieć o intencjach tej rozmowy. Świadomie nie buduj napięcia. Zwracaj uwagę na to, co ono może robić innym. Kiedy mówisz do swojego dziecka, które na przykład wyszło wcześniej ze szkoły, wrócisz od ojca, wrócisz od matki, to sobie porozmawiamy. Wywołujesz w ten sposób strach, lęk i obawę. Podobne do tych, o których mówiłam na przykładzie szefa. Jeżeli zachowanie dziecka ci się nie spodobało, to zamiast mówić, jak wrócisz od ojca, to porozmawiamy, powiedz: to, że nie dałaś mi znać, że wychodzisz ze szkoły wcześniej, nie jest dla mnie okej. Chciałabym, jak wrócisz, abyśmy usiadły i porozmawiały na spokojnie o tym, co się wydarzyło i żebyśmy znalazły rozwiązanie na przyszłość, które będzie przez nas obie akceptowane, okej? Jasno przekazana intencja, dodatkowo zaznaczony charakter spokojnej rozmowy nie budzą tyle napięcia. Na tym samym przykładzie, podczas rozmowy z dzieckiem, zapytaj, co się wydarzyło, że dziecko wyszło wcześniej i nie poinformowało cię o tym. Druga zasada. Pozbądź się przekonania, że wiesz, że wiesz, co się wydarzyło. Kolejny krok. Powiedz dziecku, dlaczego wcześniejsze wyjście ze szkoły bez poinformowania cię nie jest dla ciebie okej. Czyli tutaj odwołuję cię do pierwszej zasady. Nie oczekuj, że ktoś się domyśli, co dla ciebie jest ważne. Powiedz to. Analogicznie sytuacja ma się też w komunikacji z eks. W ramach podsumowania zbiorę klamrą raz jeszcze te trzy zasady. Zapamiętaj je i używaj ich w codziennym życiu. Możesz je wykorzystać nie tylko w patchworku, ale także w pracy, biznesie, relacji z przyjaciółmi. Po pierwsze, twój odbiorca się nie domyśli. Po drugie, pozbądź się przekonania, że wiesz. Trzecie, mów o intencjach. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci, że mogłam Ci towarzyszyć, że zaprosiłeś, zaprosiłaś mnie dzisiaj do siebie. Po więcej treści zapraszam Cię na mojego Facebooka i Instagram Komunikacja bez Przemocy. Udanego tygodnia. Ściskam mocno, Kaja.